Może i Tobie, jak i wielu osobom teraz dookoła, udziela się taki okres świątecznego szaleństwa, przedświątecznego bałaganu, biegania, szukania, załatwiania i oczywiście przygotowywania miliona rzeczy. I jest to taki okres, w którym po prostu trudno jest zwolnić. Trudno nam usiąść, przybliżyć się do siebie, zapytać się siebie, jak ja w ogóle z tym wszystkim się czuję. Czy to jest w ogóle to, czego ja chcę? Czy to ma tak wyglądać? No, brakuje nam takiej chwili dla siebie. To jest zupełnie normalne, bo my też ulegamy temu całemu pędowi dookoła nas, temu wszystkiemu, co dookoła nas się dzieje, tym oczekiwaniom innych, oczekiwaniom może rodziny, społeczeństwa, ale też własnym oczekiwaniom. My tę presję sami sobie też w środku budujemy. I w tym wszystkim zapominamy kompletnie o sobie. Tak? Więc dzisiaj, jeżeli tu jesteś i masz taką chwilę dla siebie, to przygotowałam taką refleksyjną rundkę. Taką rundkę, która być może przybliży Cię do tego, żeby być przez moment ze sobą i skłonić do, do takiej refleksji i zapytać siebie, czy to jest to, czego ja teraz chcę, czy to mi daje radość, czy to daje mi szczęście. No a może w tym wszystkim gdzieś kompletnie zapominam o sobie. Także daj sobie chwilkę, podaruj sobie ten moment, usiądź sobie wygodnie, weź kilka głębszych oddechów i poczuj, jak ty się z tym wszystkim teraz masz. Jak się mają twoje emocje? Co do ciebie przychodzi? Jak się ma twoje ciało, kiedy o tym wszystkim pomyślisz? I jakie tutaj myśli się pojawiają w twojej głowie? Pomyśl o tym wszystkim i zacznij opukiwać razem ze mną. Oczywiście zmieniaj słowa, dopasowuj do siebie, tak jak to czujesz i działamy. Zacznij od brwi i powtarzaj po mnie. Kiedy pomyślę o tym wszystkim, o całym tym zwariowanym czasie i jak wiele mnie to nieraz kosztuje, jak dużo rzeczy muszę załatwić i zrobić, to łatwo mi zapomnieć wtedy o sobie.
I jest mi z tym wszystkim trudno. Momentami czuję, że to mnie przerasta. I jestem tym zmęczona. Ale teraz daję sobie tą minutę, żeby choć na chwilę zbliżyć się do siebie i zastanowić się, jak ja w ogóle z tym wszystkim się czuję. I czy ja w ogóle chcę wsiadać do tego zwariowanego pociągu? Czy muszę się tak spieszyć? Czy ja naprawdę tego chcę? Czy to jest mój wybór? A może to inni tego chcą? I wtedy ja też myślę, że to jest mój wybór i ja tego chcę. A może robię to po to, żeby inni byli zadowoleni. Może po to, żeby spełniać czyjeś normy i oczekiwania. Do tej pory tak to wszystko działało. I może robiłam to wszystko swoim kosztem, bo myślałam, że tak powinno się robić. Tylko czy to jest to, czego ja naprawdę chcę? A co jeśli na chwilę zwolnię? A co jeśli mogę popatrzeć na siebie, na moje potrzeby? A co jeśli mogę sama o nie zadbać i czuć się z tym dobrze? A co jeśli to jest możliwe, zwolnić na moment Może nie mogę, może nie muszę robić tego wszystkiego. Może mogę nie zajmować się tym wszystkim. Co sobie sama narzuciłam, co inni mi narzucają. Może mogę się na chwilę zatrzymać i teraz się nad tym zastanowić. Co dalej chciałabym z tym zrobić? Biorę teraz głęboki oddech. Dziękuję sobie za tę chwilę zatrzymania i obiecuję sobie, że będę o sobie pamiętała. Okej, tu się zatrzymujemy. Mam nadzieję, że ta rundka dała Ci taką przestrzeń właśnie do bycia na chwilę ze sobą, do takiej refleksji nad tym, czego potrzebujesz. Może do zrezygnowania z czegoś, co nie daje Ci radości, a daje Ci tylko dużo zmęczenia i smutku albo jakichś innych trudnych emocji. Gdyby była w Tobie jakaś trudna emocja, na przykład jakaś pustka czy trudność, czy nawet jakiś rodzaj wypalenia, tutaj na moim kanale znajdziesz również inne rundki, które pomogą Ci uwolnić te trudne emocje. A na ten moment to ja Ci bardzo dziękuję za to spotkanie, za to też, że masz tą przestrzeń dla siebie, dajesz sobie tą chwilę, żeby się zatrzymać, bo dokładnie teraz to zrobiliśmy. Kochani, dziękuję Wam to za, za to spotkanie i życzę wszystkiego dobrego. No i do zobaczenia.